Sprawca tej zajebistej imprezy, nie?
Tak, tak, kierownik zamieszania.
Tak. Co jest akcja? Zobaczcie. Yeah! Yo, siema, jestem, jestem, jestem znowu. Dzień dobry. O, tutaj widzimy miłą panią. E, gdzie jestem? Jestem na Sudetach. E, Justin, Justyn Enduro, czy jak to woli, Justin Enduro. E, także zobaczcie, mamy tutaj spoko sąsiadów. I kurde, jest świetny klimat. Naprawdę. Idę zaraz zobaczyć traskę, zaraz wam pokażę. Jest tutaj cały sprawca. Justyn, siemanko, cześć.
Siemaneczko, siema, siema.
Jak tam? To jest cały, to jest cały sprawca tej zajebistej imprezy, nie?
No dobrze. Tak, tak, kierownik zamieszania.
Tak, jak będzie co robić?
No myślę, że tak, także mamy tutaj dziewięć kilometrów trasy.
Jak...
E, trasa górska, mm, w formie cross country, ale wiadomo, że to no nie będzie łatwo, tak?
Tak.
Ale mamy chickeny dla klasy e, hobby, są odbicia, eksperci jadą po takiej trudniejszej, wiadomo.
Czyli ja! Uu. <laughs>
Tak, także myślę, że nikt się nie zawiedzie i zapraszamy tutaj do nas.
Tak, musicie wbijać. Jeszcze nie zaczęliśmy, jeszcze dobrze, żeśmy się nie rozpakowali, a jest zarąbiście. Wbijać i przyjeżdżać, nie?
Tak, tak, no będzie się działo.
No.
Akcja tradycyjna.
Akcja! Jest! Uuu, pozdro!
Pozdro.
Teraz wam pokażę nasz e, skromny tutaj. Zobaczcie, tutaj mamy e, mandżurownię. Idziemy zaraz oglądać traskę. Jest to on, to Super Enduro K T M. No i co? I mamy szerszenia. Oglądajcie, e, będzie się działo. Zjeżdża się coraz więcej ludzi. Kurde, no coś pięknego. Nieważne, czy wygrasz, czy przegrasz, czy przejedziesz, czy nie przejedziesz. Ten klimat, ci ludzie. No skocznia, bądźmy poza systemem, nie? Także na pewno, na pewno będzie grubo. Dam z siebie wszystko. Yo! Woo! Zobaczcie, muzyczka też A D X i to jest śmiałek, który podjął rękawice i jedzie, no co, jedzie na szerszeniu. Nie wiem, jak on to ogarnie. Dobra, nie przesadzaj, jedzie na złej oponie, ale przyjechał dobrze się bawić. E, także Jest to, co lubię najbardziej, czyli ostro. Uuu. Co, jest akcja. Zobaczcie. Zobaczymy, czy e, e, sz, treningi na torze Super Enduro, e, ostre treningi do czegoś się przydadzą. To jest trasa Ekspert. Tutaj mamy beleczki, tego nie widać, ale jest taki fajny podjazd, jest wszystko w górę. Gdzieś tam cały czas coś jeździłem, trenowałem. Jest! Myślę, że będzie super. Yo, jestem. No i co? Już jestem po beleczkach. Troszeczkę chodziłem po belkach na ekspercie. E, powiem wam tak. E, nie wiem, czy przejadę, ale to jest to, co lubię najbardziej. Jest tam, są elementy Super Enduro. Tutaj mamy oponki. E, trzeba obrać trasę. Tu mamy ładną wyskocznię. Tu mamy beleczki na e, poprawę. Oponki są ładne. Tam mamy oponki. E, jedziemy z tamtej strony. Tu mamy elementy kamieni. E, także trzeba też przejść i zobaczyć, którędy można przejechać. To znaczy ja nic nie będę patrzył, tylko będę leciał jak trzeba. Tu mamy dalej oponki. Tak to wygląda. Ja myślę, że jest, jest świetnie. Kurczę, ja tak się cieszę, naprawdę już byłem taki żądny. To jest niesamowita radość, relaks. Lubię się zmęczyć, lubię jak jest ciężko. O, tu mamy podjazd. Tu mamy, e, tu mamy beleczki, oponki. Teraz schodzę tą traską. Może przejdę trochę tędy. Tu jest traska do góry. Kurde, no te belki są, powiem wam szczerze, że pyszne są. Ładne są. Tak. No i opony. Opony są świetne. Tutaj będzie, widzę, fajny kabarecik. Tutaj robimy podjazd. Dzisiaj chcę jeszcze pochodzić, się zmęczyć. Tak, to robimy... A, bo to zjeżdżamy, to robimy w tą stronę, na dół. Kurczę, myślałem, że do góry. Czyli lecimy tam, wyskakujemy Wyskakujemy na tych paletach, lecimy tam, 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 tam. Zawracamy tutaj. Robimy te oto opony. No, powiem wam, że na torze Super Enduro robiłem opony. E, no i jestem ciekawy, jak w innym miejscu sobie poradzę. Te belki to myślę, że w ogóle se je łyknę. Kurde, ja gadam, jakbym, nie wiem, jeździł jak jakiś pro. Ale ja się cieszę. Dla mnie to jest świetny fan. Kurde, to jest no mega, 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 mega. Coś pięknego. Kurde, no. Jak dziecko w piaskownicy. Pozdrawiam, yo. Siema. No my koczujemy, zobaczcie. Świetlik daje jeszcze światełko. Spanie w przyczepce jest mega. Eee, zobaczcie, jak leje. W jakim deszczu będziemy jeździć, jak sypie. Widać, jak cały czas leje. E, motorki stoją bezpiecznie. E, taki klimacik jest. Tu mamy jakieś jedzonko. Wszystko jest ogarnięte. Zobacz.
Jak Justin. Dawaj!
Dawaj! Dawaj, Justin!
Jo, říká.
Jedziesz! Yo, siema. No i co, jesteśmy? O, zobaczcie. Kurde, jak on leci. Czekajcie.
Widzieliście, jak dzieciak mignął? Ale leci. Kurde. Tam mam jakiegoś smoka. Powiem wam, że spoko. E, no co, no, zostały chyba ze dwie godzinki. E, ludzi troszeczkę się zjechało. Kurczę, leci dalej, o. Poszedł jak wściekły. Ją, ostatnie e, rozpoznanie terenu. Jest dużo rzeczy, gdzie coś jeździłem na torze Super Enduro. Jest, no, jest sporo takich elementów. Jest tutaj ta wyskocznia, u nas też mamy. Wydaje mi się, że tu jest taka bardziej łagodna. U nas jest od razu ścięta i leci się na dół, więc, więc myślę, że będzie tutaj będzie ok. No to przejadę. Opony. Opon w ogóle chyba nie jeździłem, także z oponami to zobaczymy, jak to będzie, nie? Opony. Opony zerkniemy, no opony są tutaj. W ogóle opony, zobaczcie, jakieś takie klimatyczne rzeczy. To jest w ogóle koniec, na koniec okrążenia.
Także widzicie, uważaj.
To jest tu.
Małego nie ma.
To jedzie.
No i co? Siema, jestem. Jestem prawie cały. No nie, no jestem cały. Adix jest cały. Jesteśmy ostro zmęczeni. Eee, zobaczcie. Padało, lało. Eee, jak poszło? Jak dla mnie super. Przyjechałem, przyjechałem się zmęczyć. Eee, zmęczyłem się. Eee, Adi też się zmęczył. Kozak było, Justin Tour no, robi taką robotę z tym torem, z tym wszystkim. Ja wam powiem tak, e, moim zdaniem, e, no wiadomo, ja jechałem w ekspercie.
Jak dla mnie było trudno, wymagająco. E, aczkolwiek dałem radę, przejechałem dwa i pół okrążenia, wysiadł mi akumulator, e, musiałem się zawijać. E, chwyciłem kapcia, Adi rozpruł lotkę, e, skrzywił kierownicę. Ja jestem bardzo zadowolony, świetna sprawa. Szkoda, że męczyłem się dużo na oponach, popadał deszcz. Oczywiście wiadomo, no tu liczą się umiejętności, których ja jeszcze aż tak nie mam, ale cieszę się, bo widzę, e, widzę, że elementy, które trenowałem na torze Super Enduro, przyniosły skutek. E, drugi przejazd poszedł mi, wydaje mi się, że lepiej. Kondycyjnie jeżdżę, przygotowywałem się, dalej słabo. Kondychę to trzeba mieć. Kacper Dudzic, pierwsze miejsce, siedem kółek, kosmos w ogóle. Ja wam powiem, jak przejechałem tego eksperta i zobaczyłem no w ogóle, no jak to się jedzie i trasa fajna, dużo podjazdów, dużo korzeni, belek. Miałem mnóstwo dzwonów, gleb, kraks, ale mówię, no nic mnie tak za bardzo nie boli. Gdzieś tam jestem ostro poobijany. Ładujemy teraz sprzęty, zostajemy. Jutro latamy z Justinem. Ja wam powiem tak, świetna robota, Justin tu, no petarda, no jest wszystko. Jest super enduro, jest hard enduro, jest klimat. Przyjechać czy z dzieciakiem, czy z dziewczyną, czy no w ogóle z rodzinką. Mega. E, tutaj dostałem w kość, sztos. E, no i co, będziemy dalej walczyć. Tor już jest trochę rozpoznany. Wiem, gdzie mam braki. Belki mi też dały popalić, ale chyba opony najbardziej e, poukładane. Wiem, co muszę zmienić, co muszę poprawić. Jeżeli chodzi o K T M, a zrobię jakąś tam analizę, porównanie, jak to poszło, co bym zmienił.
Jest akcja!
Hua, jest, siema, akcja!
Tak, akcja na dzielni.
Akcja na dzielni. To jest cały sprawca tej konkretnej imprezy, tak?
Tak jest.
I teraz kierownik zamieszania.
Kierownik zamieszania.
E, powiedz mi w ogóle, Skąd się wzięła taka świetna inicjatywa z tym torem, z tą organizacją, z tym wszystkim?
Inicjatywa dwa lata temu wpadłem na taki pomysł, gdyż wiadomo, no, ten sport w Polsce nie jest za bardzo lubiany. No i nie ma też takich miejsc, gdzie legalnie można po prostu zorganizować zawody.
Zgadza się. Polatać.
No a że tutaj mamy takie tereny prywatne i gminne, gdzie naprawdę możemy takie coś tutaj stworzyć. No i takie coś się udało, tak?
Jest i to się udało. Ja powiem jeszcze coś ciekawego, bo oglądam was od pierwszej edycji i w ogóle dla mnie to jest mega sztos, te belki, to wszystko to jest w ogóle ten tor. Cały czas się zastanawiałem, jak to jest, czy jest trudny, czy jest łatwy, trochę jeżdżę, ale powiem wam, że było świetnie. Była trasa, była świetnie zrobiona, były korzenie, były podjazdy, było dla eksperta było tor i super enduro, tak?
Tak, tak, no nie jest, tak, no nie jest, nie są to łatwe zawody.
Który, który stworzyłeś ty, nie?
No, zweryfikowały moje pierwsze zawody, które były rok temu. Na stu siedemdziesięciu zawodników tak naprawdę niecała dwudziestka ukończyła, tak? Także no, nie jest tutaj łatwo, ale o to chodzi, żeby ten poziom podnieść tego sportu w Polsce, bo niestety poziom jest bardzo słaby, tak?
Czyli no to... Z, z, zgadza się, żeby po prostu jeździć lepiej, konkretniej, mocniej, bić się coraz wyżej, tak?
No, chyba o to w tym chodzi w sporcie, tak? Żeby robić ten progres, tak? A jak będziemy robić łatwe zawody, to niestety tego progresu nie będzie.
Zga, zgadza się. I
Także z tego, co mi wiadomo, to trochę ludzie się przestraszyli po tej pierwszej edycji, no bo nie było łatwo, ale mówię, no my się nie poddajemy, będą to zawsze trudniejsze zawody, yy, ale wierzymy, że rozwinie się coś w tym kraju, nie?
po prostu... Dokładnie, po, po prostu e, ja wam powiem tak, jeżeli nudzicie się, macie moto, wbijać do e, tu, tutaj na tą konkretną miejscówkę na Sudety, e, no coś pięknego, tak?
Tak, no mamy, mówię, no jest to rozwojowy projekt na pewno, no, można powiedzieć, że my raczkujemy, ale to nie jest źle, bo prawie stu zawodników mieliśmy w tym czasie.
Ale już jest
Odbywały się też zawody Mistrzostwa Polski, Enduro, ale wiadomo, no jest tyle tych imprez w Polsce, że ciężko jest to pogodzić. Także zapraszamy do Kotliny Kłodzkiej, do gminy Radków. Jesteśmy w miejscowości Suszyna, nieduża miejscowość.
Enduro e, Justyn, Poland, świetna sprawa,
Tak, Enduro Poland, tak. Także zapraszamy, można tu legalnie przyjechać sobie, potrenować.
coś pięknego, ja tak, o właśnie, ja y, na pewno będę naciskał i mówił głośno o tym, że to jest świetna sprawa, naprawdę, no tor, wisienka na torcie, belki, super, w ogóle podjazdy było świetnie, mega, no i integracja, spotkanie z rodziną, ze znajomymi, to jest wszystko też najważniejsze, nie?
Polecamy się. Oczywiście, mówię, tutaj... Tak, tak, no to, to chodzi, żeby się dobrze bawić, tak, że, bo to nie tylko zawody, uciekamy do domu, ale tam możemy tutaj zostać, tak, zintegrować się, porozmawiać.
Zgadza się. Zostajemy. W, w ogóle świetna sprawa, że Naprawdę za free jest woda, jest W C, można rozbić namiot, można się tu przespać, a to jest bardzo ważne.
Oczywiście, tak. Nie, no słuchajcie, no wiadomo, są ciężkie czasy, nie jest kolorowo w naszym kraju, także
Jest, to jest naprawdę świetne. Kiedy, tak, kiedy się teraz widzimy, kiedy coś robisz?
robimy to z pasji, tak? W październiku robimy hard enduro dwudniowe zawody, także w październiku czternasty, piętnasty, yy, tak, raczej ten termin yy, i, i to będzie naprawdę hard enduro prawdziwe.
Jest! czternasty, piętnasty, tak? To ja wam powiem tak, jak e, tak wyglądał cross country jak teraz, no to hard enduro będzie naprawdę dla konkretnych twardzieli, nie?
Zapraszamy. Zapraszamy, ale kategoria hobby zawsze ma trochę łatwiej.
Tak.
Ale mówię, eksperci i pro to naprawdę trzeba umieć jeździć.
Zgadza się. Już trzeba dostać po zaworach, nie?
Tak, ale o to w tym chodzi. Także dzięki i do zobaczenia.
Jasne, dzięki. Do następnego. No hej.
Akcja.
Jest!
Dawaj!
Yeah!
Ursusem jadę!
Woo! I lecimy! Uhuhu! Jedziemy!
Marzenia, pan!
Zapraszamy, zapraszamy, jedziemy.
Dawaj na przyczepę!
Wszyscy!
pięć złotych! Komando!
Każdy szczęście dopomoże, każdy dzisiaj z nami jechać może.
Ja!
Idziemy!
Komando, dawaj!
Ja pierdolę!
Akcja, jedziemy!
Jedziemy!
Dawaj!
Skakuj!
Na maskę!
Akcja!
Dawajcie! O kurwa! Dwoje mu! <laughs>
Zająca namiot!
Jedziemy, jedziemy!
Ej, au!
Tak?
Najlepiej!
Le, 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 le.
Wszystko na stojaka! O, jest piwo! Kurczę!
Eee! Jest!
O, piątkę i zajebał.
Idzie! Jest! Dawaj, dawaj! Do odciny! Idzie, idzie! Idzie!